Po ostatniej akcji w szkole na lekcji biologii pani Cyfrze odjebało. Każdy w szkole był przerażony jej stanem. Każdy bał się na nią spojrzeć. Podobno biednego Piotrka jak się na nią opatrzał, piła w szkolnym kiblu, a Dyrce waliła w człona, że Piotr ma zapalenie ropne odbytu. Najgorsze w tym wszystkim było to, że ten babsztył był nie do ruszenia. Dyrka jej we wszystko wierzyła, bo chodziły razem na strzelnicę i judo. Pewnie potem ta szmata tak dobrze stołami rzuca, a reszta nauczycieli, no cóż, była tak samo przerażona jak uczniowie. Ale my mieliśmy to w dupie. Borys Szczurek, Zeus, Zakor i ja wpadliśmy na genialny pomysł. Jak pozbyć się Cyfry ze szkoły. Plan był prosty, ale zajebiście mądry, kurwa. Wystarczyło, że nagramy, jak ten babsztyl ryczy na całą klasę i rozpętuje stołowe judo, które każdy z was już zna. Problem był taki, że inkasowała wszystkie telefony na lekcji. Raz przyniosłem mikrofalówkę, a ta mi ją wyjebała za okno. Nigdy jej tego nie wybaczę. Dlatego kupiliśmy drona, który nagrywał wszystko spoza klasy. Szczurek został na dworze i sterował dronem. My mieliśmy podkurwić babę. To się nie może nie udać. No więc zaczęło się. Chochodzra babsztyl jest już gotów na akcję. Patrzy na mnie zabójczym wzrokiem. Chciałem jej przyjebać w ryj z kolanka, ale uznałem, że cały plan w bombki strzeli. Czekaliśmy na sygnał od Szczurka. Po chwili go usłyszeliśmy. Chuj. Krzyknął Szczurek na dworze. Borys niezwłocznie zaczął pytać się Cyfry, co stało się z Piotrem i dlaczego nie płaci podatków. Akol dodał, że ma ryj jak kanister. Ja tylko czekałem na odpowiedni moment. Zaczęła pisać na tablicy. Wtedy ja wstałem i wykonałem ostateczny cios. Posuń się, wieprzu, bo chuja widza. Zaczęło się, Cyfra rykła na całą klasę. Wszystkich was nauczę manier. I rozpętała stołowe tornado. Zauważyłem, że dron jest już pod oknem i nagrywa sytuację. W ułamku sekundy Cyfra obezwładniła nas swoimi stołami. Szczurek w tym czasie wszystko nagrywał, ale do czasu, jak Cyfra nie zauważyła drona. Rzuciła go stołem, a ten zaczął spadać na ziemię. To koniec, pomyślałem. Ale na szczęście Szczurek złapał go. Zakurwiaj podyrydał mnie. Krzyknął Zakor. Szczurek szybko udał się w stronę sekretariatu. Sasza próbował nas uwolnić. Pull up, pull up, ej wy. I oberwał stołem. Jedyne, co mogliśmy zrobić, to czekać na pomoc. Udało się, do klasy wbiegł woźny Stefan. I zajebał tej kurwie w ryj z młotka. Uciekliśmy, a tego babsztyla zamknęliśmy w klasie do czasu przyjazdu CBŚ. Wszyscy wiwat, plan się udał. Wyjebaliśmy potwora ze szkoły. W tym czasie Cyfra wyskoczyła przez okno z siódmego piętra. Udało jej się zwiać. Krążą plotki, że osiedliła się w kanałach i żywi się picką oraz starym winem. Jestem pewny, że to jeszcze nie koniec naszej wojny.